Cześć, kochani! Dzisiaj porozmawiamy o czymś naprawdę wyjątkowym, o sile i pięknie życia w samotności, zwłaszcza gdy mamy 80 lat. Mam nadzieję, że ta historia zainspiruje Was do przemyślenia, jak możemy cieszyć się życiem na własnych warunkach, bez względu na wiek. Wyobraźcie sobie kobietę, która ma 80 lat i zamiast poddawać się stereotypom związanym ze starością, w pełni kontroluje własne życie. To nie jest fikcyjna postać, to prawdziwa historia kobiety, która pokazuje nam, że starość może być ekscytującym, pełnym wolności okresem życia. Zacznijmy od zburzenia kilku mitów. Często słyszymy, że osoby starsze powinny mieszkać z rodziną, że samotność to wyrok, że w tym wieku trzeba być zależnym od innych. Ale nasza bohaterka całkowicie wywraca te przekonania do góry nogami. Po pierwsze, niezależność. Dla wielu osób słowo niezależność w wieku 80 lat może brzmieć jak science fiction. Ale nasza bohaterka udowadnia, że to możliwe. Mimo że jej dzieci namawiały ją, aby zamieszkała z nimi, ona konsekwentnie wybiera własną drogę. Dlaczego? Ponieważ kocha wolność i wie, że jej szczęście zależy od możliwości życia po swojemu. Pomyślcie o tym: własna przestrzeń, gdzie każdy kącik jest urządzony według waszego gustu. Gdzie możecie robić dokładnie to, na co macie ochotę, bez konieczności dostosowywania się do cudzych przyzwyczajeń. To nie jest egoizm, to troska o siebie i swoje well-being. Weźmy na przykład kwestię zdrowia. Nasza bohaterka wie, że kluczem do dobrego życia w starszym wieku jest aktywność. Ona nie siedzi w domu, czekając, aż ktoś się nią zaopiekuje. Wręcz przeciwnie, wychodzi, ćwiczy, podróżuje. Nawet gdy pada deszcz czy jest zimno, ona się nie poddaje. I to jest właśnie postawa, która pozwala jej zachować energię i witalność. A co z finansami? To kolejny kluczowy aspekt. Nasza bohaterka świadomie zarządza swoimi pieniędzmi. Wie, że nie może sobie pozwolić na wspieranie wszystkich dookoła kosztem własnego bezpieczeństwa. Jej emerytura jest podzielona mądrze, część na życie, część na oszczędności, część na własne przyjemności. To nie jest skąpstwo, to odpowiedzialność. Ciekawa jest też jej perspektywa na relacje rodzinne. Kocha swoje dzieci, ale nie zamierza być dla nich ciężarem. Wie, że prawdziwą miłością jest pozwolenie im żyć ich własnym życiem, tak samo jak ona żyje swoim. Odwiedza ich, gdy chce, rozmawia, cieszy się ich towarzystwem, ale nie uzależnia się od nich. A co z ryzykiem samotności? Otóż nasza bohaterka udowadnia, że samotność to mit. Ona ma przyjaciół, spotyka się, rozmawia, gra w karty, zaprasza sąsiadów na herbatę. Jej życie jest pełne, bogate w kontakty i doświadczenia.
Pomyślcie o tym, ile osób w jej wieku siedzi zamkniętych w czterech ścianach, czekając, aż ktoś się nimi zajmie. A ona? Ona tworzy, rozwija się, realizuje marzenia. Przekształca pokój w studio artystyczne, czyta książki, podróżuje. Jej hasło życiowe mogłoby brzmieć: życie się nie kończy, życie się zmienia. Jej sekret jest prosty, ale wcale nie taki oczywisty. To połączenie trzech kluczowych elementów: pozytywnego nastawienia, dbania o siebie i odwagi, aby żyć po swojemu. Ona nie pozwala, aby stereotypy czy cudze oczekiwania decydowały o jej życiu. Weźmy na przykład kwestię zdrowia psychicznego. Ona świadomie unika negatywnych myśli. Nie rozpamiętuje przeszłości, nie martwi się o to, czego nie może zmienić. Zamiast tego koncentruje się na teraźniejszości, cieszy się każdym dniem. A co z rozwojem osobistym? Dla wielu osób w jej wieku to już zamknięty rozdział. Dla niej wręcz przeciwnie. Ona nieustannie się rozwija, uczy nowych rzeczy, eksperymentuje. Czy to podróże, czy nowe hobby, ona zawsze jest otwarta na przygodę. Pomyślcie o wolności podejmowania decyzji. Chcecie zjeść spaghetti o 2 w nocy? Proszę bardzo. Chcecie całą noc oglądać komedię? Nikt wam nie będzie zabraniał. To jest właśnie piękno życia w samotności, pełna kontrola nad własnym czasem i przestrzenią. Ale uwaga, samotność nie oznacza izolacji. To kluczowa różnica. Nasza bohaterka ma świetne relacje z rodziną i przyjaciółmi, ale one oparte są na wzajemnym szacunku, a nie na zależności. Jej historia to manifest przeciwko temu, jak często postrzegamy starość. To nie czas na wycofanie się, ale na rozkwit. To czas, gdy możemy być najbardziej sobą, bez presji i oczekiwań. Jakie są więc kluczowe lekcje z jej życia? Po pierwsze, dbaj o siebie. Twoje zdrowie fizyczne i psychiczne jest najważniejsze. Po drugie, nie pozwól, aby inne osoby decydowały o twoim życiu. Po trzecie, bądź otwarty na zmiany i nowe doświadczenia. Dla młodszych widzów, patrzcie na swoich dziadków i rodziców nie jak na osoby wymagające opieki, ale jak na pełnoprawnych, autonomicznych ludzi, którzy mają prawo do własnych wyborów. A dla osób starszych, nigdy nie mówcie sobie, że już jest za późno. Zawsze można zacząć, zawsze można się zmienić, zawsze można żyć pełnią życia. Nasza bohaterka w wieku 80 lat nosi obcasy, chodzi na spacery, podróżuje, realizuje marzenia. Ona nie czeka na koniec życia, ona żyje. I to jest najpiękniejsze przesłanie, jakie możemy wynieść z jej historii. Pamiętajcie, wiek to tylko liczba. Prawdziwe życie zależy od nas samych, od naszego nastawienia, od naszej odwagi, aby być sobą. Jeśli ta historia Was zainspirowała, dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się swoimi przemyśleniami, swoimi historiami. A jeśli macie własne doświadczenia związane z życiem w samotności, koniecznie je opowiedzcie.
Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, życie jest piękne w każdym wieku.